Siemano, witam was na nowej serii na moim kanale. I tak, to będzie seria polska, która nie ma nazwy. Piszcie nazwę i mam nowy mikrofon. Teraz go testuję i nie wiem, napiszcie, jak go ustawić, bo jak na przykład myszki używam lub klawiatury, to wszystko słychać. Nie wiem, próbowałem różnie. To na O B S-ie. To nie wiem, byście jakiś link do sprawdzonego poradnika podrzucili, bo patrzyłem na kilka poradników i nic nie pomaga. Ale zacznijmy od pokazania maszyn. No i zaczniemy standardowo. Jest to Valtra G sto piętnaście, sto piętnaście koni. Wybrałem w takiej ciemno-niebieskiej kolorkach. Bardzo fajna i to nie jest ta oryginalna, tylko ta z oryginalna z modów Jansa. Nie, fajny ciągnik, taki najmocniejszy. Tu mamy Armatraka, dokładnie tysiąc sto cztery. On będzie takim ciągnikiem do tura. Ma tam sto pięć koni, więc też jakieś letkie roboty dla niego będą. Nie wiem, fajny ciągnik, tak bardzo pasuje do tura. No i co mamy dalej? Mamy tur do niego z łyżką marki Stoll, ten oryginalny, w oryginalnych kolorach. Tutaj w stodole nic nie mamy. Belki pewnie będą szły wszystkie na wymianę, więc na pewno stodoła będzie pusta zawsze. A w tym kierunku idźmy. Tutaj pokazywałem wam, ten tur jest. Fajna sprawa. Tutaj mamy opryskiwacz Kvernelanda I X T R B osiemnaście, osiemnastometrowy. Oczywiście jak to w Polsce opryskiwacz musi być największy, najlepszy. Tam lance można dodatkowe dołożyć, więc fajnie. Mamy pług P H X-a piątkę na te tereny amortyzowany. Tam do Valtry nawet pójdzie, po co lepszy. To najgorsza maszyna u nas. Siewnik ściągnięty z agregatu prawowosiewnego. Brodnica, grupa Krukowa, jak widzę. siedemset i to będzie chyba pierwsza maszyna, która pójdzie na wymiany. Więc żebyście się nie martwili, że o takim czymś będziemy siali. Tu mamy oryginalny agregat marki Rau. osiemdziesiąt koni potrzeba, więc się nawet poradzi. Tu mamy najlepszą maszynę u nas. Combine Rostelmasz Nowa trzy tysiące trzydzieści, trzysta trzydzieści. Rok temu wymieniony za Bizona. Więc nowa maszyna. Rok pokosiła dopiero. Tu dalej idziemy. Tu nic nie mamy.
Tu mamy bardzo piękną rzecz. Autosankę na bliźniakach, siedemnaście coś w takich ładnych nawet kolorkach. Pewnie się dokupi jeszcze jedno, żeby ładny zestaw był. Tu mamy prasę Claas Rollant dwieście pięćdziesiąt. No i taki zostawiony na pamiątkę. Oczywiście musi być Ursus, bo jakby inaczej. tysiąc dwa. Jako, jeszcze dźwięki sobie w niej zapalimy. Dźwięki fajne. No ma ta sto koni ma. Jeszcze w przyszłości założymy cztery na cztery. I taka ikona serii chyba będzie. Tak mi się wydaje. Bo tu ziarna mamy, tu już jajka i mamy kur mamy. Kur mamy trzydzieści. Jeden kogut i kury. Mamy tu prawie wszystko na sto procent. Więc fajnie. Jakie mamy pola? Mamy to pole numer czternaście. Tutaj to z boku trzynastka. Tak za gospą fajnie. I tutaj mamy jeszcze dwa pola. To jest... Wąskie są, ale fajne. To nawet takie nawet ciekawe. I czterdzieści trzy i jeszcze jedno. To jest największe nasze pole. One ma yy, siedemdziesiąt sześć arów, a to jest później pięćdziesiąt jeden. I to jest tak klimatyczne. Naprawdę jedno z fajniejszych pól. Będzie ciekawa akcja w pierwszym sezonie, bo orka. Więc tam się możecie szykować na fajne akcje już w pierwszym sezonie. No i tyle mamy pól. Nie wiem, tam mapę znacie, czy nie znacie. A jeszcze sobie dźwięki zobaczymy dwóch ciągników i pokażę wam w sklepie te ciągniki. Valtra G sto piętnaście. Fajne dźwięki, nawet, nawet takie już nowej maszyny. Ten Armatrac. Też nawet spoko dźwięki. Jeszcze sprawdzę w sklepie, czy wszystko wam pokazałem. Valtra ma sto piętnaście koni, jak mówiłem, a Armatrac ma sto dziesięć. Na pięć koni różnicy. Ale tego można ścipować jeszcze, a ten to już na najwyższym jest. No i stokonny Ursus.
Ten Rostermasz ma header o szerokości, zaraz wam powiem. O, ten Rostermasz ma header pięciometrowy. Ten ma, to jest to prasa, tur. No i dobra. Co wam jeszcze tu pokażę, co ja w tej mapie przerobiłem. Też się przejdziemy szybko. Paliwa nie będziemy tracić w ciągnikach. Nie wiem, jakby mnie coś tam przerywało. Gdzieś cisza i mi ucina zdania, to tam wybaczcie, bo próbowałem bramkę szumów ustawić, a mi to w ogóle nie wychodziło i wszystko słychać jest. A liczę, że aż tak źle nie będzie. O nie. Więc aż tak źle nie będzie, więc jak coś to piszcie w komentarzach, co pozmieniać. Tu biegniemy. Tutaj jest taka jedyna miejsce, które autor prawie w ogóle nie zagospodarował. Więc tutaj jest tartak, no z którego będziemy bardzo dużo korzystać według mnie. No bo nie powiem, ale się opłaca. Więc tu i skup jeszcze jeden dołożyłem. Tutaj według mnie autor miał na myśli, żeby sobie dobudować, bo zobaczcie. Tu jest handlarz zwierzętami i oto jaka pustka. No i nie wiem. No i to by było na tyle w tym odcinku. Nie wiem, ma z dziesięć minut. Też nie chcę przedłużać. Już jak najszybciej nagrywam następne. I odnośnie serii Rolnik na wsi to yy, z odcinki mam ten, tylko muszę je zmontować, miniaturki zrobić. Więc może wrócę do częstszej publikacji filmów. I piszcie jakiś pomysł na nazwę serii. No i to było na tyle. Siemano, pa!